Cześć, witajcie, ja nazywam się Adrian Kołodziej i dzisiaj odpowiem na pytanie, które bardzo często pojawia się pod moimi filmami. Dlaczego tak mało wydaję przy stosunkowo dużych zarobkach? Ostatnio nagrałem odcinek, w którym mówiłem, ile zarabiam i ludzie pytali mnie, dlaczego po prostu część, część tych pieniędzy, które zarabiam, nie przeznaczam na przykład na nowy, lepszy, szybszy samochód, albo na, nie wiem, jakieś markowe ubrania, albo na drogi zegarek, albo na drugi dom. Więc dzisiaj powiem Wam, dlaczego jestem raczej finansowym minimalistą przez większość czasu i jakie mam ku temu powody, żeby też te pytanie nie pojawiało się cały czas, tylko jeżeli się pojawi, to żebym zaraz miał odcinek, w którym to wszystko wyjaśniam. Zacznijmy od tego, że ja nie jestem finansowym mnichem. To nie jest tak, że ja liczę wszystkie możliwe pieniądze co do grosza, w firmie tak, ale prywatnie nie. I to też nie jest tak, że ja nie wydaję na głupoty, bo czasami się tak zdarza, na przykład w tym tygodniu wydałem dwadzieścia tysięcy złotych na saunę, którą sobie wymarzyłem i też gdybym był takim typowym finansowym mnichem, to nie miałbym domu ani samochodu. Więc od czasu do czasu wydaję pieniądze, ale robię to raczej od czasu do czasu, ponieważ ja po pierwsze rozumiem, że nie muszę iść za tłumem, nie muszę brać udziału w tym konsumpcyjnym świecie. Widzisz, to, że wyglądasz na bogato, nie oznacza, że jesteś bogaty i nie musisz imponować wszystkim ludziom wokoło. Jak ja zaczynałem prowadzić firmę, zarabiałem dużo pieniędzy, to zarabiałem dużo pieniędzy i dużo pieniędzy wydawałem. Praktycznie wszystko, co zarabiałem, przepuszczałem na głupoty. Miałem deskorolki elektryczne, zegarki i tego typu rzeczy, takie gadżety, bo chciałem, no właśnie, co chciałem? Leczyć swoje kompleksy, trzeba to powiedzieć wprost. W momencie, kiedy pochodzisz z biednej rodziny i na, na początku robisz firmę i zaczynasz zarabiać pieniądze, to woda sodowa uderza Ci do głowy i myślisz sobie, że trzeba pokazać innym, że odniosłeś sukces, ponieważ potrzebujesz właśnie tego, żeby ktoś inny Cię docenił, ale według mnie w momencie, kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że to jest głupie, to automatycznie Twoje życie staje się prostsze. Warren Buffett powiedział kiedyś, że jeżeli wydajesz pieniądze, pieniądze na rzeczy, których nie potrzebujesz, to prędzej czy później będziesz musiał sprzedać to, co potrzebujesz, czyli na przykład czas albo możliwość wyboru. Więc nie musisz iść za całym tym konsumpcyjnym stylem życia, tylko po prostu możesz sam decydować o sobie i to, że będziesz miał droższy zegarek albo droższe ubranie, wcale nie spowoduje, że będziesz jakoś, nie wiem, lepszy albo będziesz wyżej postrzegany w drabinie społecznej. Więc jeżeli wydajesz pieniądze na głupoty, to wcale to nie powoduje, że stajesz się lepszym człowiekiem. Po drugie, bardzo mocno stresują mnie obciążenia finansowe. Widzisz, nie wyobrażam sobie zalewarować się pod sam korek i udawać bogatego. W Polsce ludzie mają po dziesięć tysięcy wypłaty, a nie wiem, siedem tysięcy kredytu. Dla mnie to jest po prostu jakaś paranoja. Jak można lewarować się pod sam korek? Ja wiem, że każdy ma jakieś potrzeby i czasami chce sobie kupić jakiś fajny samochód, albo jakiś fajny zegarek, albo pojechać gdzieś za granicę na wycieczkę, tak? Ale nie jestem w stanie zrozumieć, jak ludzie mogą spać spokojnie. Ja bym po prostu nie mógł. Jeżeli bym był zalewarowany pod sam korek, to to jest masakra jakaś. Musiałbym chodzić do pracy po to, żeby spłacać te wszystkie kredyty i stałbym się po prostu więźniem tych wszystkich rzeczy, które kupiłem, a tego mi po prostu nie chcę tego, po prostu chcę mieć jakieś opcje wyboru, chcę mieć wolność, chcę pracować, kiedy ja chcę pracować, tak? Zobacz, jeżeli ty jesteś mega zalewarowany w swojej firmie, ale nawet na etacie, To naraz ty musisz cały czas pracować. Ty nie możesz zrobić sobie przystanku. Ja jestem teraz w takiej sytuacji, że mógłbym zamknąć firmę na rok i spokojnie, bez jakichś większych problemów, nie wiem, zrobić sobie roczny urlop. Ale większość ludzi nie jest w stanie tego zrobić, ponieważ ludzie są tak zalewarowani pod korek, mają leasingi na super samochody, mają leasingi na jakieś, nie wiem, sprzęty typu, nie wiem, najnowsze iPhony i naraz okazuje się, że pomimo tego, że zarabiają nawet przyzwoicie, tak naprawdę większa część ich wypłaty idzie na spłatę tych wszystkich rzeczy i stajesz się takim chomikiem, który kręci się w kółko, tak? I nie jesteś w stanie uciec z tego wszystkiego. I zdaj sobie z tego sprawę, że im więcej rzeczy będziesz kupował, tym będziesz większym niewolnikiem tych rzeczy. To nawet jeżeli kupisz, nie wiem, kupisz sobie nawet fajny samochód za gotówkę, nie na kredyt, za gotówkę, to nie jest tak, że ten samochód jest darmowy. I jak tego kupiłeś, to jest wszystko, co musisz zapłacić. Naraz okazuje się, że musisz zapłacić O C, a wypadałoby zapłacić autokasko, ponieważ no, taki drogi samochód, no to warto by było zapłacić to autokasko. Teraz trzeba ten samochód, nie wiem, zawieźć do autoryzowanego serwisu, żeby potem go ewentualnie sprzedać w jakiejś dobrej cenie i mieć pewność też, że, nie wiem, jest nalany odpowiedni olej i tego typu rzeczy. Więc to wszystko, nawet jeżeli posiadasz, to generalnie i tak Cię kosztuje. Więc nie wiem, ludzie... Zastanawiam się, jak śpią spokojnie, pomimo takiej dużej, nie wiem, ilości kredytów, rat leasingowych i tego typu rzeczy. Po trzecie, większość osób nie rozumie, po co są pieniądze. Ludzie sobie myślą, że pieniądze są po to, żeby je zarabiać, a potem je wydawać. Prawda jest taka, że pieniądze dają Ci wiele możliwości. Dają Ci możliwość pracy bardziej kreatywnej, a po drugie pracy strategicznej. Kiedy ja mam własną firmę, ja nie muszę wykonywać działań operacyjnych. Ja nie muszę odpisywać klientom, ja nie muszę z nimi rozmawiać, ponieważ mam inne osoby, które robią to za mnie. I w momencie, kiedy masz pieniądze, pracujesz nad firmą, czyli starasz się popatrzeć w arkusze i zastanawiasz się, co możesz zrobić, żeby uzyskać większą skalę. A to inne osoby robią za Ciebie i to jest według mnie dużo lepsze, ponieważ jesteś w stanie się wtedy rozwijać i zarabiać jeszcze więcej pieniędzy i tak naprawdę nie pracując w tej firmie, tylko pracując nad tą firmą. Ale nie będziesz w stanie tego zrobić w momencie, kiedy wydajesz wszystkie zarobione przez siebie pieniądze. Po czwarte, emerytura. Póki jesteśmy młodzi, nie myślimy o tym, co będziemy robić w wieku siedemdziesięciu lat. Ale przyjdzie taki okres, że będziemy musieli żyć na tej emeryturze, a nasze emerytury będą głodowe i nie pozwolą nam na przykład żyć od pierwszego do pierwszego. Więc będziemy musieli żyć z tego, co oszczędziliśmy jako młode osoby. I teraz tak, banki wprowadzą tak zwaną odwrotną hipotekę. Będzie to polegało na tym, że teraz bierzesz kredyt od banku, żeby postawić swój dom, a w momencie, kiedy będziesz stary i nie będziesz w stanie, nie wiem, przeżyć ze swoich oszczędności, stworzysz odwrotną hipotekę. Bank ci będzie wypłacał kasę, ale po twojej śmierci weźmie twój dom. Czyli bank tak naprawdę wygra dwa razy. Jeżeli nie chcesz doprowadzić do takiej sytuacji, że będziesz zależny od kogoś, albo od swoich dzieci, albo od banku, albo od jeszcze czegoś innego, to musisz teraz myśleć o swojej emeryturze. Fajnie by było przejść na emeryturę w wieku, nie wiem, trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu lat, a potem pracować tylko dlatego, że chcesz, ponieważ masz jakieś ambicje, a nie dlatego, że musisz. Widzisz, ja jestem pełen Podziwu dla młodych osób, które nie myślą o tym, co będzie, kiedy będą stare. Oczywiście, możesz nie dożyć emerytury, ponieważ możesz umrzeć dużo prędzej, ale jeżeli dożyjesz, to co wtedy? Po piąte, większość ludzi nie rozumie moich celów finansowych. Widzisz, co dla jednego jest sufitem, dla innego jest podłogą. Moim celem nigdy nie było, nie wiem, jakiś komfortowy styl życia. Moim celem było zrobienie czegoś wielkiego. Więc chciałbym być multimilionerem albo wręcz miliarderem. Więc do multimilionera nie brakuje mi dużo, ale do miliardera brakują mi lata świetne. I myślę cały czas, co ja mogę zrobić, żeby bardzo szybko przeskoczyć do tego poziomu, gdzie grasz z najlepszymi. I żeby grać z najlepszymi, to musisz zrobić ogromny przełom, musisz zmienić świat, a to wymaga oczywiście ogromnego kapitału. Po szóste, dawno temu zrozumiałem, że rzeczy, które są najważniejsze w naszym życiu, są za darmo. Zamiast kupować nowy samochód, drugi dom, może lepiej więcej czasu poświęcić rodzinie, dziecku, pojechać gdzieś z nimi, pojechać na wakacje. Oczywiście te wakacje mogą kosztować, ale są rzeczy, które są za darmo. Na przykład możemy iść na spacer, możemy wyjść na ogródek, pobawić się, pograć w piłkę, nie wiem, cokolwiek zrobić. Ale tak naprawdę te rzeczy, które są w życiu najważniejsze, nic nie kosztują. A my cały czas gonimy za rzeczami, które kreują nam media. Więc mam nadzieję, że teraz już wiesz, dlaczego uważam, że warto być finansowym minimalistą, przynajmniej przez większość czasu. Oczywiście, jeżeli ten kanał Ci się spodobał, zachęcam Cię do subskrypcji, zostaw łapkę w górę, komentarz i zajrzyj do linków, które znajdują się pod tym nagraniem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.